Bonyolítani gyorsan, hatékonyan, mindenki hadd mondja el, való egy ilyen véleménynyilvánító szavazás, hogy ezeket a kérdéseket mind végigbeszéljük.
A pytanie jest proste, tak czy nie? Właśnie dlatego konieczne jest referendum w tej sprawie, podobnie jak w przypadku wcześniejszych konsultacji narodowych.
Úgy, mint a nemzeti konzultációk idején szoktuk, ezt ugyanúgy érdemes lebonyolítani gyorsan, hatékonyan, mindenki hadd mondja el a véleményét, a kérdés egyszerű, igen, nem.
Każdy powinien mieć możliwość wyrażenia swojego zdania. A pytanie jest proste, tak czy nie? W ciągu najbliższych tygodni i miesięcy możemy dokładnie przeanalizować wszystkie konsekwencje potencjalnego członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej i przedyskutować je publicznie.
És szerintem a következő hetekben, hónapokban az összes következményét egy lehetséges Ukrajna uniós tagságnak szálasz száma. Tegnap este az nem én voltam az egyetlen, aki <clears throat> próbálta észszerűség talaján maradni.
A czy Bruksela weźmie pod uwagę te opinie? Myślę, że teraz w Brukseli liczą koszty. Nie byłem wczoraj jedynym, który starał się pozostać na gruncie rozsądku.
Voltak Magyarországnál nagyobb és súlyosabb gazdasági erővel rendelkező országok is, akik azt mondták, hogy számoljuk.
Były również większe i silniejsze gospodarczo kraje niż Węgry, które powiedziały: zatrzymajmy się i przeliczmy wszystko jeszcze raz.
És most számolnak. Tehát még egyszer mondom, nyolcszázezer saját európai.
I teraz właśnie to robią. Trzymanie ośmiosettysięcznej lub nawet milionowej armii ukraińskiej z europejskich funduszy, utrzymanie całego państwa ukraińskiego, bo to my płacilibyśmy tam pensje i emerytury przy niemal zerowych dochodach budżetowych Ukrainy, a do tego jeszcze gigantyczny program zbrojeniowy Europy, wart setki miliardów euro oraz wszystkie dodatkowe koszty związane z przyjęciem Ukrainy do Unii Europejskiej, to wszystko razem stanowi niewyobrażalne obciążenie.
Az egész ukrán államot működtetve. Kifizetjük a nyugdíjat is, fizetési nyugdíjat fizetjük, ott nincs bevétel, vagy ha van, az elhanyagolható mennyiségű. Közben végrehajtani egy európai újrafelfegyverzést, ami sok százmilliárd eurót összeg. És közben még az ukrán tagsággal járó terheket is újra tudja venni. Most számolják, hogy ez együtt mennyi. És szerintem a számolás